Jan Paweł drugi świętymi bądźcie to hasło tegorocznego Dnia Papieskiego obchodzonego w całej Polsce po raz czternasty. Ale w tym roku ma on szczególny wymiar, bo odbywa się po raz pierwszy po kanonizacji papieża Polaka. To dlatego tak ważne są pytania o świętość całych społeczności, ale i pojedynczych ludzi. Mówią księża. Były spotkania młodzieży, happeningi i kwesty na fundusz stypendialny dla uzdolnionej młodzieży.
Powołana do życia w dwutysięcznym roku Fundacja Dzieło Nowego Tysiąclecia postawiła sobie za zadanie upamiętnienie pontyfikatu Jana Pawła drugiego poprzez promowanie nauczania papieża, a także wspieranie określonych przedsięwzięć społecznych głównie w dziedzinie edukacji i kultury. Program stypendialny dla uzdolnionej młodzieży, głównie z małych miejscowości, jest właśnie takim przedsięwzięciem.
Dziesiątki tysięcy już młodych ludzi, którzy skorzystali z tej, z tej, z tej, z tej fundacji, z tego stypendium. W tej chwili ma dwa i pół tysiąca aktualnie stypendystów.
Pod kościołami w całej Polsce wolontariusze w Dzień Papieski kwestują na stypendia dla zdolnych, ale niezamożnych młodych ludzi. Wielu spośród wolontariuszy to niegdysiejsi stypendyści fundacji.
Ja od gimnazjum <laughs> właściwie. Teraz jestem na studiach. No i tak już dobrych kilka lat.
No dla mnie to też w sumie podziękowanie też dla wszystkich darczyńców, dla tych, co nas wspierają.
Ludzie chętnie składali datki.
Warto inwestować w młodych, mądrych i zdolnych, a niestety czasy są trudne i trzeba pomóc.
I te żywe pomniki to myślę, że są najpiękniejsze.
Stypendia przyznawane są zarówno uczniom gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych, jak i studentom. Program stypendialny to jednak nie tylko pomoc finansowa, lecz również formacja młodych ludzi, którzy wspólnie uczestniczą w rekolekcjach, dniach skupienia, a także angażują się w działalność charytatywną.
Dzień Papieski uroczyście obchodzony był także w Gdyni. Mieszkańcy zebrali się pod pomnikiem ofiar grudnia, by wspólnie uczcić ten wyjątkowy dzień. Po modlitwie procesja różańcowa przeszła ulicą Świętojańską w stronę gdyńskiej kolegiaty, niosąc relikwie świętego Jana Pawła drugiego. Rozważania różańcowe prowadzili gdyńscy aktorzy. W uroczystościach uczestniczyło kilkuset gdynian. Grała reprezentacyjna orkiestra Marynarki Wojennej. Spotkanie zakończyła modlitwa w intencji rodzin. Po osiemdziesięciu latach funkcjonowania tymczasowej świątyni parafianie w Mrzezinie mają w końcu nowy, piękny i poświęcony kościół, który sami zbudowali. Ze względu na zły stan zdrowia metropolity gdańskiego arcybiskupa Sławoja Leszka Głódzia konsekracji świątyni dokonał biskup pomocniczy.
Uroczyste poświęcenie kościoła zastrzeżone jest dla biskupa.
Konsekracja nowego kościoła to jest najważniejsze wydarzenie, najważniejsze święto w wymiarze Parafii.
Zamyka się pewien epizod w życiu parafii. Myślę, pewne doświadczenia i pewne bogactwa, które już są za nami. One mają nas uczyć zwłaszcza tego, żebyśmy z ufnością otwierali się na przyszłość.
Ceremonia poświęcenia kościoła dokonywana jest według obrzędu, którego główne elementy powstały między czwartym a dziewiątym wiekiem. Najpierw jest pokropienie ścian budynku wodą święconą. Po modlitwie następuje właściwe poświęcenie murów poprzez namaszczenie olejem, a następnie namaszczany jest ołtarz. Potem spalane jest na nim kadzidło w czterech rogach i pośrodku. Ceremonię kończy poświęcenie tabernakulum.
Ta nowo wybudowana i konsekrowana świątynia będzie domem królewskim.
Dokładnie przed rokiem metropolita gdański Sławoj Leszek Głódź dokonał aktu wmurowania kamienia węgielnego. Do budowy świątyni włączyli się aktywnie mieszkańcy czterech wsi.
Parafianie naszego tutaj, a przede wszystkim, przede, przede wszystkim emeryci, no kto miał czas.
Kaszubi trzymają z Błega i widać to doskonale u nas.
Budowa świątyni trwała tylko półtora roku.
Jego forma jest bardzo e, tradycyjna, bo to jest kościół na archetypie architektury cystersów, architektury romańskiej. Natomiast jeżeli chodzi o jego walory techniczne, jest to kościół e, no, w sposób bardzo inteligentny ogrzewany.
Dla mnie bardzo ważny jest kamienny ołtarz, który jest kamień wykopany z tutejszej żwirowni.
Nowy kościół może pomieścić około dziewięciuset wiernych, którzy dziś licznie wzięli udział w konsekracji świątyni.
To jest dla świątyni raz na istnienie tej świątyni, także to jest bardzo wielka sprawa.
Nowy kościół jest dwa razy większy od poprzedniego. Stary powstał osiemdziesiąt lat temu, ale okazał się już za mały dla rozrastającej się parafii, która dziś liczy prawie pięć tysięcy wiernych.